Zadanie dwudzieste piąte. W pudełku znajdują się dwie kule, czerwona i niebieska. Ośmiokrotnie losujemy ze zwracaniem jedną kulę z tego pudełka. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że dokładnie siedem z wylosowanych kul jest tego samego koloru, jest równe. No dobra, no to pytanie, ile my mamy wszystkich możliwości w takim razie. Zacznijmy od tego, od tej naszej omegi. Losujemy aż osiem razy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. I na każdym miejscu możemy wylosować tylko, mamy dwie możliwości, tak? Czyli tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj dwa, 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 dwa i tak dalej. Czyli będziemy, jak to będziemy mnożyć, to będziemy mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to będziemy mieć dwa do ósmej. Czyli to jest ym, dwieście pięćdziesiąt sześć wszystkich możliwości. No to dosyć sporo. A my, nasze zdarzenie A to to jest to, że dokładnie siedem z wylosowanych kul jest tego samego koloru. siedem kul ma być tego samego koloru, czyli tak naprawdę jedna ma być inna, no to jedna, załóżmy niebieska i pozostałe czerwone, no to pytanie, na ilu miejscach mogę rozstawić niebieską? No to jedna niebieska będzie miała do wyboru osiem miejsc. Hop, jedna niebieska, pozostałe to czerwone. Ale też przecież możemy wylosować, że będzie jedna czerwona i pozostałe niebieskie. I ta czerwona też będzie mieć osiem możliwości, tak? Czyli będzie mieć osiem i osiem, czyli to będzie w sumie szesnaście takich możliwości. Czyli mamy szesnaście dwieście pięćdziesiąt sześć. To się skraca na pewno przez szesnaście, bo szesnaście kwadrat to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. I mamy jedną szesnastą, czyli odpowiedź A.